Ponad 20 tysięcy osób rocznie, zresztą nie tylko uczniów, obserwuje, rozpoznaje i uczy się nieba w Niepołomicach, ale chętnych jest znacznie więcej, dlatego pora budować.
Wyjątkowe miejsce, Młodzieżowe Obserwatorium Astronomiczne, ponad 50 lat historii. Wreszcie doczeka się modernizacji, przebudowy. Ja się bardzo cieszę, że dzisiaj podpisaliśmy umowę.
Cały budynek jest jakby w tak zwanym betonie surowym, tak zwanym architektonicznym. To oczywiście stało się ostatnio modne i ma swój urok, natomiast dla nas wykonawców jest to niestety bardzo trudne zadanie.
Gwiezdna budowa musi trochę potrwać, ale to nie znaczy, że ekipa nauczycieli i instruktorów z obserwatorium będzie miała kosmicznie długie wakacje. Przeciwnie, właśnie ruszają w drogę mleczną.
Planujemy ofertę wyjazdową naszego Młodzieżowego Obserwatorium Astronomicznego. Będziemy jeździć z przenośnym planetarium i również głosić, oprócz samych pokazów planetarium, głosić prelekcje astronomiczne oraz zajęcia warsztatowe.
Kosmos w zasięgu wzroku w Niepołomicach będzie znów dostępny już w wakacje 2020 roku.